Witajcie na kanale ZeptoBox, z tej strony Waldemar Wawer. Słuchajcie, dzisiaj tak na szybko nagranie, dlatego że no stało się, że tak powiem, źle u Kennego 88, ale możemy mu wszyscy pomóc. Link do zrzutki jest w opisie. Słuchajcie, no zdarzyło się coś, co jest pożarem.
Mnie spotkała taka nie za fajna sytuacja. Miałem pożar w mieszkaniu. Jeden pokój doszczętnie spalony. Łazienka też tam dość mocno została i kuchnia.
Link do filmu również w opisie i link do tej zrzutki.
Kolejny pokój mocno za
Słuchajcie, pożar, żeby było śmiesznie, niespowodowany magazynem energii.
przy oknie. Tak.
Także prawdopodobnie zaczął się gdzieś tam od jakiegoś urządzenia w gniazdku, czy ładowarki, czy inteligentnego gniazdka. Nie wiadomo, to pewno jakaś tam komisja będzie badać. Niemniej jednak, no czasami się tak zdarza i Kenemu ja już na tyle mogłem, pomogłem. Pomagam jeszcze tym, że wrzucam ten film, żeby właśnie zachęcić Was do pomocy tej osobie. Normalnie tego nie robię, ale chodzi o to, że Kenny dla wielu jest bardzo pomocny zawsze i nigdy nie zostawia człowieka bez pomocy. To też dlatego myślę, że my nie powinniśmy zostawić jego bez pomocy. Ma swój kanał na YouTubie, tworzy swoje filmy, pokazuje, co buduje. No i tyle. I zachęcam do wsparcia jego właśnie tą zrzutką. Także tutaj też w filmie pokazuję, że ma na sprzedaż panele. Ja nie wiem, Kenny, naprawdę się nie poddawaj. Coś się wydarzyło, co nie było w związku właśnie z tym magazynem. On chce sprzedać teraz ten magazyn. Ja myślę, że nie powinien się poddawać. Powinien to robić i robić właśnie, róbcie każdy to, co lubi, a zawsze ewentualne rzeczy, które mogą się wydarzyć, jak pożar czy inne, no to zawsze to jest zdarzenie losowe. Słuchajcie, ktoś może się starać, nie wiem jak, minimalizować jakieś rzeczy, a wydarzy się w zupełnie tak jak tutaj w przypadku Kennego, w drugim końcu, czyli już w domu, przy gniazdku coś się wydarzyło, gdzie on by się tego nie spodziewał, zupełnie w innym miejscu ma to już, ma to zbudowane przecież. No i tam byśmy się spodziewali, że coś, bo ciągle straszą tym wszystkim, co to się nie wydarzy złego, a wydarzyło się w gniazdku, przy gniazdku. No także mam nadzieję, że pokażecie wszystkim, że jesteśmy razem, tworzymy jakąś tam grupę, tak jak właśnie tutaj Kenny prosi, czy to będzie 10 zł, kilka złotych, czy kilkanaście.
Wrzućcie tam, co macie wolnego, albo wypijcie sobie jedno piwko mniej i pomóżcie w tym momencie Kenemu. Będzie mi bardzo miło. Widzę, że tu już też są filmy na innych kanałach u kolegów. Także po prostu stało się tak, a nie inaczej. Nie jest to spowodowane jakby jego działaniami w tym sensie, że nie są te magazyny energii, nie spłonął magazyn energii, ani fotowoltaika, ani jakieś dziwne połączenie, tylko po prostu zwykła instalacja, która była w tym budynku. To tyle. Trzymajcie się, trzymaj się, Kenny. Jesteśmy z tobą.